Pana burmistrza?
Bezpieczna.
Jak długo potrwa?
Dopiero się rozpoczęło. Z pół godziny na pewno.
Z pół godziny, tak? Zastępczyni?
Nie ma jej?
Pani sekretarz jest wolna. Okej, dobrze.
Jak pan zauważył?
Dobrze, okej. Dzień dobry, pani sekretarz. Dzień dobry. Piotr Czaban, przychodzę tutaj jako mieszkaniec, dziennikarz. Mogę usiąść? Z nagraniem. Dlaczego państwo nie odpisują na moje maile? Od czego państwo mają swoją skrzynkę mailową? Co się dzieje?
Panie Piotrze, to nie ta forma dialogu, dobrze?
Pytam się, co się dzieje? Zadaję pytanie. Wysyłam do państwa od ponad tygodnia pytania. Żadnej odpowiedzi. Co się dzieje?
Pana mail jest traktowany zgodnie z procedurą ISO.
I? W związku z czym?
W związku z czym dostanie pan odpowiedź w ustawowym terminie.
Dlaczego państwo nie potrafią od ręki udzielić odpowiedzi na pytanie, ile będzie kosztował koncert Stachurskiego?
Ale pan się ze mną... Dlatego, że informacje o finansach to nie są informacje wzięte z sufitu od ręki.
Mhm. Proszę powiedzieć, ile będzie kosztował w tym roku występ Stachurskiego?
A ja się nie zajmuję występem Stachurskiego.
Słucham?
Ja się nie zajmuję występem Stachurskiego.
A pani nie wie?
Nie wiem.
A interesuje to panią? Czyje pieniądze zostaną wydane na ten koncert? Skąd państwo wezmą pieniądze na to?
Pan się nie umawiał ze mną na wywiad.
Pani jest teraz tutaj, pani jest urzędnikiem, jestem mieszkańcem i mnie to interesuje. Nie udzielam państwa odpowiedzi. Kto zapłaci za koncert Stachurskiego i ile? To takie trudne pytanie? Trudna odpowiedź?
Odpowiedź do pana czeka.
Czy panią interesuje, ile będzie kosztował występ Stachurskiego?
No, interesuje i w momencie, jeżeli pan dostanie odpowiedź, to się dowiem.
To pani się dowie przy okazji tego, jak ja się pytam? Pani sama się nie interesowała?
Proszę pana, ja się nie interesuję. Pan mi weźmie tą kamerę, dobrze?
Co kamerę? A co to jest jakieś miejsce prywatne? Pani dom?
Nie, ja jestem rzecznik zajęta.
Proszę mi odpowiedzieć na pytania. Nie. Dzień dobry, panie burmistrzu. Piotr Czaban.
Dzień dobry.
Ja do pana przyszedłem na rozmowę. Panie burmistrzu, proszę prosić.
Chciałby pan coś powiedzieć wcześniej?
Oczywiście, chciałbym panu powiedzieć.
Ale chciałby pan powiedzieć i uprzedzić mnie, że pan nagrywa?
Nagrywam, tak, nagrywam nasze spotkanie.
A dlaczego pan nie mówi tego, że pan nagrywa?
Bo A to jest jakaś tajemnica? Pan się czegoś boi? Panie burmistrzu, ile będzie kosztował koncert Stachurskiego?
Proszę pana, nie wiem w tej chwili, ile będzie kosztował koncert Stachurskiego, ponieważ ja bezpośrednio nie prowadzę rozmów.
A dlaczego państwo nie... Do czego służą skrzynki mailowe Urzędu Miejskiego?
Do przyjmowania informacji.
Jeżeli do Państwa wysłałem kilka dni temu pytanie, trzykrotnie przypominałem się z tym pytaniem, żadnego odzewu.
Mhm. Na pana pytanie, żeby odpowiedzieć, my musimy sprawdzić, na ile możemy odpowiedzieć.
Mhm. Tak. Pani Tarkawian w Gazecie Wyborczej już powiedziała, że to jest tajne. Na jakiej podstawie?
Tak, natomiast
Na jakiej podstawie? Na jakiej podstawie, pytam się, to jest tajne?
proszę pana, my sprawdzamy informację, na ile umowy z kontraktu z takim zespołem.
Za czyje pieniądze będzie koncert opłacany Stachurskiego?
To nie ma znaczenia, na jakiego budżet.
Pytam się, panie burmistrzu, za czyje pieniądze?
Proszę pana, jeżeli umowa między stronami jest taka, a nie inna.
Za czyje pieniądze? Za czyje pieniądze, panie burmistrzu? To proszę powiedzieć, za czyje pieniądze państwo organizują ten koncert? Trudne pytanie? Za czyje pieniądze? Za pana?
Nie, proszę pana, za pieniądze naszej gminy.
Pytam się, za czyje? Czyli w domyśle mieszkańców, którzy tutaj mieszkają, tak?
Tak.
I ci mieszkańcy, z których kieszeni to będzie opłacane, nie mają prawa wiedzieć, ile będzie kosztował taki koncert, tak?
Proszę pana, ja panu w tej chwili nie powiem, ile to kosztuje.
10 tysięcy, 20, więcej?
Nie powiem panu, ile to kosztuje, bo ja bezpośrednio tą sprawą się nie zajmuję.
A pana to nie... I pana nie interesowało to, panie burmistrzu, ile gmina wyda publicznych pieniędzy na taką gwiazdę?
Nie. Proszę pana, ja panu powiedziałem, ale proszę pana, pan nie chce w ogóle słuchać.
Nie interesowało to pana do tej pory? Nie, no pytam się, czy to pana interesowało, czy nie?
Ale pan... Dziękuję bardzo panu za
Publiczne pieniądze.
moje zdanie.
Kogo pan się pytał, zapraszając takich artystów tutaj? Samych radnych czy mieszkańców? Wychodził pan, sprawdzał pan referendum, czego ludzie chcą?
A myśli pan, że powinniśmy na przykład pana zapytać?
Każdego. Dać taką szansę, dać taką szansę.
Proszę pana, my kierujemy się także taką opinią, jaką mamy.
Czym się pan kieruje? Ludzie robią i zarabiają po kilkanaście tysięcy na takich piknikach, a pan wydaje znacznie więcej na jedną gwiazdę.
Tak. Tak.
Ja się przeciwko temu sprzeciwiam, panie burmistrzu.
Pytanie.
Ostatni raz.
Proszę napisać.
I proszę tę umowę rozwiązywać.